Siema, siema na kanale Michał Recykling. Słuchajcie, dodatkowo do tego detektora ostatnio co robiłem odcinek z Nokty, e, zamówiłem sobie z portalu Temu <coughs> taki pinpointer, pinpointer, przepraszam, mini wykrywacz, taki, taki o. Słuchajcie, piszcie też, czy to jest dobry wybór, czy nie. Ja myślę, że no jest trochę też z tych dłuższych takich. Zaraz go rozpakujemy i zobaczymy. Ja pierdzielę, naprawdę jestem zaskoczony. Jest on ogromny, długi, z wyświetlaczem, słuchajcie. Wow. Do tego mamy, słuchajcie, taki pokrowiec. No i wiadomo, smycz. Uruchomimy. Aha, słuchajcie, baterię, baterię trzeba włożyć. A ja nie mam baterii. Dobra, słuchajcie, baterie włożone. Odpalamy. No, słuchajcie. Patrzcie na to. Tutaj jest końcówka U S B metalowa. Fajnie właśnie są, słuchajcie, są wibracje i pokazuje skalę właśnie natężenia sygnału. Skomentujcie. Ja myślę, że to dobry wybór. Zapłaciłem za niego chyba z siedemdziesiąt złotych. A, dodatkowo mamy jeszcze lampkę, patrzcie. A to automatycznie się... Czekajcie, czy to automatycznie się zapala? To za każdym razem będzie się zapalać. No to myślę, że nie... No, czy bierze baterię niepotrzebnie, nie? Czekajcie. Aha, można mi... Czekajcie. Nie idzie jej wyłączyć. Chyba. Potem może dojdę do tego. No ale solidny.